Na pewno jutro wejdę z taką petardziną humorową i mam nadzieję, że to pomoże.
Jestem naładowany pozytywnie. Jutro chcę się odpalić i...
A ty masz jeszcze jutro immunitet, czy już nie?
Już nie wiem.
Trzeba się zastanowić jeszcze nad tym całym rozstawieniem tych stanowisk, bo Jeśli makaroniarka jest po drugiej stronie, gdzie się robi ravioli, to bez sensu totalnie.
tak. tak, to jest totalnie
Tylko nie gadajcie za bardzo bez Józka, bo będzie się obrazi się fest, nie? Błagam was, bo on jest taki nadwrażliwy, że...
Tak.
Józek póki co ma własne przemyślenia na temat serwisu.
Józek, masz tyle ludzi, zleć to komuś.
Ej! Ej!
Mnie nikt nie słucha.
Czas, jaki czas jest? No, no.
Ej, jak ty się odzywasz?
No bo nikt mi nie odpowiada, szef.
Chciałem, żeby w końcu zaczęli zwracać na mnie uwagę, bo przyzwyczaili się do takiego Józka śmiesznego i w ogóle.
Ej, co jest? Co wy, co?
Józek!
Tak.
Piotr, Dominika, na zaplecze. Chcesz być szefem kuchni?
Tak, szef.
No to tak się zachowuj od teraz!
Kurde, szczerze, to ja mam ochotę po prostu powiedzieć, że mam tego dosyć.
Trzeba tak jak w każdej z restauracji, mięsa, ryby, mąki,
No tak, dlatego właśnie dzisiaj myśleliśmy o tym, że jak już ktoś bierze To bierze antrykot.
to musi być razem, no nie?
Jak ktoś bierze na przykład Wellingtona, no to obok ja mogę być z ravioli, bo i tak ty masz naleśniki, masz mączne te rzeczy.
No właśnie,
przy tym i ja też jestem z ravioli z mąką. Cześć Józiu, czekamy na ciebie.
No, co tam?
Myślimy po prostu, jak to wszystko pougryzać, a czekamy z ustaleniami na ciebie.
Ja chciałem jeszcze powiedzieć jedno, że już teraz już mówię, że jutro się uruchamiam i nie będę taki skryty, cichy, tylko to jutro naprawdę będę...
Ale ty nie jesteś skryty, cichy.
Ale nie.
Tylko chodzi o to, że...
Jutro będę... Ja jutro będę stawiał na swoim.
Okej, ja też, jeżeli dostanę opaskę kapitana i tak samo jak wy mówicie, że krzyczy na was czy coś takiego.
Możesz jechać. śmiało.
No, Ja będę krzyczał.
Dobrze.
Ostatnio była sytuacja, że przez to, że jestem w domu taki śmieszny, to później na kuchni się to...
Filadelfię potrzebują.
Właśnie on to zrobił przed chwilą, nie? Zero. Ja mówię do was, a on nawet się tym nie... Co powiedziałem?
Nie słyszałem cię.
No właśnie. I mnie to.
Nie musisz po mnie drać jaja.
Co ty robisz?
No, bo właśnie o to chodzi, że ja mówię do was normalnie, a wy, jeżeli ja nie ryknę, no to nikt się na mnie nie skupi uwagi.
Wystraszyłam się, nie lubię takich sytuacji. Można się denerwować, ale trzeba kontrolować swoje emocje, bo różnie ludzie na to reagują.
Nie osiągniesz sukcesu moim zdaniem tym w grupie.
Ale czym? Co teraz się wydarzyło?
No nie wiem, no takie walenie w stół, na mnie to na przykład nie działa.
Ale nic na was nie działa.
Nie akceptuję takiego zachowania w życiu codziennym nigdy. Podarłeś aż menu od tego uderzenia, więc jakby ja tego nie akceptuję, no. I ci to mówię.
Okej, dobrze, rozumiem. Ja nie akceptuję podkładania świń.
Ja ci podłużam świnię?
Nie tylko mi.
Ja?
Tak, kilkukrotnie. Ostatnia sytuacja z krepami.
Wyrzuć, moim zdaniem.
Się nie rozdwoję, no. Przecież stoisz tutaj i widzisz, że się pali.
No to jak zauważyłam, to ci powiedziałam.
Chodzi o czystą przyzwoitość ludzką. Palą się dwa krepy, a ty sobie mieszasz risotto. Kilka razy się do ciebie zwracałem, to ty udawałeś, że nie słyszysz. I to nie jest tylko...
Ale kiedy ja udawałam, że ty ja nie słyszę ciebie już?
Ale nie tylko mnie nie słyszałaś, nie słuchałaś też innych uczestników.
Ale kogo?
No na przykład Domi, na przykład Piotrka.
Ty masz jakiś problem naprawdę chyba z samoakceptacją, naprawdę, Józek. Jest mi przykro, dlatego, bo z Józkiem naprawdę miałam dobry kontakt, a tutaj no taki kubeł zimnej wody.
Co jeszcze ważnego miałeś do powiedzenia, jak nie słuchałem?
Szczerze to zapomniałem już.
Już zapomniałeś, czyli takie ważne to było.
Wystraszyłeś się? Wystraszyłeś się?
To nie jest do końca okej. No rozumiem jego złość i chęć zwrócenia uwagi, no ale jest to jakieś tam trochę przegięcie, nie?
To są mocne słowa, Józek, które ty wypowiadasz. Mnie to zabolało bardzo.
Ja niestety, ale też uważam jak Domi. Mocne słowa podkładanie świni, bo jednak drużyna, nie?
Tak. Biorę odpowiedzialność za to, co powiedziałem. Ja wiem, że jest ci z tym źle. Nie za bardzo się tym przejmuję. Ja mówię o tym, co obserwuję.
No,
Dla mnie, w moim odczuciu, to jest podkładanie świni.
No ja naprawdę nie mam sobie nic do zarzucenia i bolą mnie te słowa, te mocne słowa, naprawdę.
Dobrze, czy jakby mogę wstać, czy jeśli chcesz jeszcze ze mną jeszcze coś mi powiedzieć?
Już wszystko mi powiedziałeś, ja ci nie chcę nic powiedzieć. I nie wal nigdy więcej tak w stół. Jesteś bardzo nerwowy, a wręcz czasami niebezpieczny po takich zachowaniach jak dla mnie.
Tak.
Jeżeli ktoś mi mówi, że czuje się niebezpiecznie w moim towarzystwie, no to to już jest hardcore.
Nie chcę tekstów takich w moją stronę, że ja jestem niebezpieczny i tak dalej, bo jestem turbo, turbo łagodnym facetem.
Ale ja mogę czuć. Ale ja mogę czuć to, co ja czuję.
Mam wrażenie, że jesteś trochę fałszywa.
Słuchaj ze zrozumieniem, albo nie wiem, wróć do szkoły podstawowej, bo...
No w ogóle już po tym, jak mi powiedziała, że się mam cofnąć do podstawówki, to miałem wrażenie, że nie ma sensu w ogóle z nią rozmawiać.